Cześć wszystkim, tutaj Ola. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Lecimy z kolejnym vlogiem. Oczywiście tam zapraszam też na pozostałe aplikacje, gdzie jestem aktywna. I przyznam Wam, że po raz pierwszy spróbujemy sobie dzisiaj takiego formatu, gdzie będę tutaj częściowo podkładała głos, bo ogarnęłam, że wiele wstawek tutaj nie ma głosu, także spróbujemy czegoś takiego nowego.
Jesteśmy w Szwajcarii i wiem, że długo się nie odzywałam, jeszcze mam zaległe update'y, ale z tego, co się wydarzyło w sumie w ostatnim czasie, no to wyjechaliśmy i zaczynają się powoli tripy, także będę chciała dla Was nagrywać z różnych miejsc. I mam już też zdane matury, także z tym też się cieszę, bo wszystko jest zdane. I powiem Wam, że jest naprawdę tutaj ślicznie. Jestem bardzo wdzięczna i się cieszę, że w ogóle mogę tutaj być. Jeszcze jesteśmy przez 5 dni, czy tam 4, to jest nasz drugi dzień. Także jeszcze pewnie będzie sporo przebitek i Wam trochę ponagrywam, jak tam spędzamy nasz czas, jak to gospodarujemy, ale cieszę się. Z takich update'ów, co Wam mówiłam, w kwestii na przykład prawka, to już wyjeździłam wszystkie godziny, tylko pewnie jeszcze sobie będę trochę dokupować, bo nie czuję się wystarczająco pewnie, ale no, później podejdziemy do egzaminu i mam nadzieję, że będzie wszystko pięknie zdane. Od terapii teraz mam dłuższą przerwę, po raz pierwszy taką prawie miesięczną, także też mam nadzieję, że będzie to na tyle stabilnie, <laughs> że nie będzie ona aż tak potrzebna. Mam też drugą pracę, także też się cieszę, bo zależało mi na dwóch źródłach zarobkach takich minimum i na ten rok mam jeszcze parę projektów, w sensie albo na ten, albo na kolejny, to jeszcze będę Wam na pewno update'ować. Chcę Wam jeszcze pokazać, jak tutaj wygląda okolica. Operator, proszę za mną. No to tak, możemy to trochę... Chyba tak będzie wygodniej, nie?
No nie wiem, sexy wyglądasz.
<laughs> Domki. W jakiej my jesteśmy miejscowości?
Wetzwil.
Wetzwil?
Mhm.
No pięknie to wygląda. Jakby te domy tutaj są tak bardzo na wzgórzu i naprawdę wszędzie wokół jest zieleń. No przepiękne to jest miejsce, zdecydowanie. Czuję, że empatyzuję po prostu z tą przestrzenią. Wczoraj na przykład byliśmy tam w lesie i robimy sobie tutaj czasem też jakieś spacerki. Zaraz będziemy jeść spaghetti i pójdziemy do basenu. Potem obejrzymy kolejny odcinek Black Mirror. Jakby Prawie codziennie, w sensie za każdym razem jak się kładziemy spać, to oglądamy jeden odcinek i już naprawdę z 2 sezony myślę, że mamy takie pełne obejrzane. Więc fajnie, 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 bardzo lubimy.
Dobra, a więc jeśli chodzi o taki pierwszy dzień zwiedzania, to byliśmy w Lucernie i powiem Wam, że naprawdę patrząc na to, że byliśmy tam przez tydzień, to faktycznie dużo zobaczyliśmy. Byliśmy prawie w wszystkich kantonach i będziecie teraz mogli właśnie oglądać różne przebitki, będę Wam tam opisywać, co i jak tam. No i tutaj właśnie była Lucerna. Między innymi tam chociażby spróbowaliśmy tego ich tradycyjnego picia, Rivella. To się w ogóle robi z serwatki? Kurde, nie pamiętam, ale z tego jakby, z tej wody w ogóle z mleka, jakby, nie wiem, to jest pojebane, ale strasznie dziwnie smakowało, trochę jak Fanta popsuta. O, no i tutaj w ogóle zaczynają się już piękne widoki, właśnie taka typowa Szwajcaria. Płynęliśmy łódką i to były tak piękne widoki, naprawdę, że ja po prostu nie dowierzałam, że to wszystko widzę. Chodziliśmy sobie na spacerki, tutaj Wojty mi zrywał kwiatki różne, to zawsze je właśnie też wysuszam i sobie zostawiam. Tutaj się śmiał ze mnie, że sok po prostu nalewam milion razy, zamiast wziąć całą butelkę, w sensie do szklanek i już po prostu wylał na mnie całość. <laughs> No i fajnie, chodziliśmy też sobie właśnie po Wetzwil, czyli właśnie miejscu, w którym mieszkaliśmy.
W ogóle to jestem w trakcie montażu, ale pozwólcie, że się Wam tutaj wtrącę na chwilę, bo chciałabym właśnie, żebyście zdali mi taki update, jak w ogóle Wam się podoba taki format, gdzie ja podkładam ten głos, bo złapałam się na tym, że mam bardzo dużo materiałów, tak jak tam mówiłam, i nie ma tego podkładu głosowego. I obawiam się, że w kolejnym vlogu z tripa też tak będę musiała zrobić, bo nie mam dużo materiałów. Nie jestem z tego zadowolona, ale przynajmniej możemy czegoś, wiecie, nowego spróbować. Ale też obiecuję na pewno, że się skupię na takich materiałach, gdzie będę też dużo mówiła do kamery, a nie, że tylko, wiecie, widoki po prostu nagrywam i tyle. Dlatego dajcie mi znać, bo jestem ciekawa, czy w ogóle to też jest spoko i co wy o tym sądzicie.
Dobra, tu już mamy inny dzień. Byliśmy w Cugu, później w francuskim kantonie. To była knajpa nawiązująca do Muzeum Gigera. Prawdopodobnie źle zapamiętałam tą nazwę, ale to jak tam byliście ze mną na Instagramie, też jest wyróżniona relacja, to zawsze dodaję podpisy tych lokalizacji, to tam możecie sobie później też to sprawdzić. To było miejsce, o którym mój tato tyle mi opowiadał. Co wieczór oglądaliśmy Black Mirror i piąty i szósty sezon totalnie top i uwielbiamy, choć czwarty też nie jest najgorszy. No, oczywiście Wojti co chwila grał w piłkę nożną, <laughs> jak jechaliśmy. W Szwajcarii jest pełno tunelów, naprawdę. I te tunele jeszcze są takie ultra długie.
Chodziliśmy po różnych zamkach, też w ogóle w tamtym mieście jedliśmy fondue właśnie serowe. Ja w ogóle nie jestem fanką serów i szczególnie takich specyficznych, które smakują jak jakieś spleśniałe czy cokolwiek, ale no już abstrahując od tego, że i tak ceny w Szwajcarii są chore i warto się właśnie też na to przygotować, to takie ich tradycyjne jedzonko było faktycznie ciekawe. Co do cen, na przykład kupiłam magnesy dwa za 80 zł, <laughs> także no, chodziliśmy na basen i kolejny dzień to był Davos. Teraz posłuchajcie, jak pięknie brzmiały te dzwonki krówek.
<laughs> Ten kurwa. Patrz. POV.
<laughs> Tym to dobrze.
Nie wkurwaj mnie, ja się tak bardzo boję o ciebie, że ty nie wiesz. Moje, to ja zrobiłem.
No, ten dzień zdecydowanie długo zapadnie w mojej pamięci. Bardzo miło to wspominam. Ja zawsze oglądaliśmy te góry z perspektywy dołu, a dwa razy mieliśmy możliwość tam wejść na szczyt, właśnie wjechać kolejką i zobaczyć. Zdobywaliśmy te szczyty tak naprawdę, wybieraliśmy sobie tam różne punkty. <laughs> No, nawet stwierdziłam, że po prostu muszę to zrobić, bo zawsze chciałam. <laughs> I naprawdę, no, ekstra było. I strasznie zafascynowało mnie to w Szwajcarii, że tyle domów jest położonych tak dosłownie na wzgórzu i są to na takich wzniesieniach właśnie. I to, że jest tyle zieleni, właśnie tych krówek i no to jest coś pięknego. Byliśmy w Zurychu, w ogrodzie chińskim, w fabryce czekolady, w sensie w Muzeum Lindora, oczywiście też do FIFA Muzeum, no bo wiadomo, piłka nożna. Może ja nie jestem aż tak bardzo zafascynowana tym sportem, no ale wiadomo, dla Wojtiego to też chciałam, żeby sprawić mu przyjemność. No i tak właśnie powoli nasz wyjazd się kończył, także dziękuję za oglądanie, dziękuję, że byliście i dajcie znać, jak wam się podobało. Pa!